Cześć, tu Kayla. Dzisiaj chciałam Wam pokazać coś prostego i szybkiego, czyli kartkę w art journalu z użyciem serwetki. To jest jedna z tych serwetek, które kupiłam ostatnio bodajże na strychu i tutaj są takie ziółka, które chciałabym wykorzystać. Nie wszystkie, ale te maki i te chabry tutaj. Używam mojego art journala, który jest zrobiony ze starego słownika. W tym słowniku, jak się spojrzy tutaj, dam nową okładkę i wyrzuciłam połowę kartek, które służą mi jako ozdobny papier do niektórych prac. Często używam tych stron słownikowych takich jak one są, czyli niepokrytych niczym albo ewentualnie pokrytych bezbarwnym gesso, ale tutaj, ponieważ na serwetce też są napisy, pomyślałam sobie, że będzie za dużo tych napisów, dlatego pomalowałam go dwa razy białym gesso. Ono nie jest idealnie kryjące, więc te napisy wciąż tutaj prześwitują, ale to mi odpowiada, pasuje mi takie przebijanie. Natomiast te napisy nie są bardzo wyraźne i one są tak w tle i kiedy je przykryjemy, będą jeszcze mniej widoczne. Więc pierwsze, co muszę zrobić, to jest rozwarstwienie serwetki, bo używam tylko tej warstwy z nadrukiem. Reszta służy mi do wycierania pędzli i innych tego typu prozaicznych rzeczy. Jak to najczęściej bywa, wzór na serwetce powtarza się cztery razy i te ćwiartki są wyraźnie oddzielone. Łatwo można było jeden z kawałków oderwać, dlatego ja odcięłam tutaj ten kawałek, a reszta nienaruszona będzie mi służyła do jakichś późniejszych przedsięwzięć. I teraz tak, tutaj chcę wyciąć, czy też raczej wyrwać te chabry, tutaj maki. Najłatwiej jest odrywać fragmenty serwetki, wyznaczając przedtem trasę wyrwania za pomocą mokrego pędzelka. Wtedy w miejscach mokrych serwetka, struktura serwetki jest już naruszona i to się daje łatwo obrywać. Oderywam, nie chcę też, żeby mi się uszkodził sam kwiatek. Natomiast tutaj, gdzie mamy tło z napisami, możemy to zrobić z większym marginesem. Już nie będzie tak strategicznie uważać, żeby, żeby nie uszkodzić kwiatka. Haber jest już gotowy i to samo robimy z makiem.
Też uważając, żeby nie urwać mu jakichś fragmentów i też, żeby nie uszkodzić innych obrazków, które są na tej chusteczce, które motylki i biedronki, bo one mi się przydadzą pewnie do innego projektu. A więc staram się to robić oddzielnie. Myślałam najpierw o tych jaskrach, czy, czy kaczeńcach, czy co to jest tutaj takie żółte, ale one były za małe, mimo że kartki w moim albumie są małe, to jednak te, te roślinki były za małe, także one mi gdzieś posłużą jako dodatek do jednej strony, ale były za małe, żeby grać główną rolę. Teraz tak, oderwałam te roślinki, one sobie pójdą na bok. E, tutaj został jeszcze motyl. Ja motyla nie chcę, bo on mi nie pasuje do koncepcji, więc postaram się również delikatnie urwać motyla z fragmentem łodygi. Zdaje się, że niestety przy tej okazji motyl straci jeden czułek, ale jakoś będzie musiał obyć się bez niego. Dobra, to to mamy już nasze kwiatki i działamy dalej. Kolejnym etapem jest wklejenie fragmentów z serwetki do Art Journala. Ja im zostawiłam te wyrównane brzegi, ale nie chcę tych równych brzegów mieć nigdzie w kompozycji, w związku z czym zrobię je tak, żeby było równo z brzegami strony, czyli ten tutaj i ten tutaj. I użyję do tego kleju do dekupażu. Ja używam tego kleju, używam go ze dwa razy zgodnie z przeznaczeniem, czyli do takiego prawdziwego dekupażu na jakimś drewnianym elemencie. Natomiast zwykle używam go do przyklejania różnych właśnie fragmentów serwetek. Wciąż jeszcze nie mam swojej ulubionej i pewnej techniki, żeby przyklejać takie rzeczy. Serwetki, wiadomo, lubią się marszczyć i w przypadku serwetek to nie jest duży problem, bo one się pomarszczą, a potem jak wyschną, to się z powrotem naprostują i, i tego nie widać. Większy problem mam z kartkami wyrwanymi na przykład z jakiegoś magazynu, bo w takim przypadku zawsze jest ten dreszczyk emocji, pomarszy się czy nie pomarszy. Tak jak pamiętacie, jak robiłam pracę z aniołem mix mediową, która też jest na kanale, na playliście Krok po kroku, to tak się bałam, że mi coś nie wyjdzie, że filmik jest zaczęty, jak już anioł jest przyklejony. Po prostu bałam się, że anioł mi się pomarszczy i, i nic z tego nie będzie. Wolałam skupić się nie na <laughs> omawianiu tego, co robię, tylko po prostu na przyklejaniu. Tutaj delikatnie od góry również tym klejem pokrywam serwetkę. No i tutaj co prawda robią mi się pod spodu, pod spodem bąbelki, ja niestety nie jestem zbyt wprawna w dekupażu, ale już zauważyłam, że one się robią, a potem się prasują, przyklepują, nie ma, nie ma po nich śladu. No więc z tej strony mamy maki. Tutaj w rogu dajemy habry. To jest klej z lakierem w jednym i on daje mi taki połysk widoczny pod światło. To nie jest efekt, który ja chcę zachować, ale zupełnie się tym nie przejmuję, bo w kolejnym kroku będę pokrywać strony bezbarwnym gesso i to zupełnie mi zlikwiduje ten efekt połysku, także strony będą wtedy jednolicie bez, jednolite. Także nie zastanawiam się, jak daleko ten lakier pociągnąć, czy, czy skończyć go na samym kwiatku, czy pociągnąć kawałek dalej, bo to i tak nie będzie widoczne. To w tej chwili jest widoczne pod światło, gdzie było posmarowane tym, to jest klej lakier w jednym, a po wyschnięciu i po pomalowaniu bezbarwnym gesso zupełnie nie będzie śladu, gdzie to się kończy. Więc teraz zostawiam pracę do wyschnięcia i wrócę, kiedy będzie już sucha. Kolejnym krokiem będzie dodanie taśm washi. Pomyślałam sobie, że w tym projekcie użyję rzeczy, które lubię najbardziej i taśmy washi są właśnie jednym z moich ulubieńców. Ja kupuję je wszędzie, gdzie popadnie, gdzie tylko zobaczę jakiś ładny wzór, na przykład ta jest z zielonych kotów, a z kolei ten wzór jest z AliExpress i też mam wiele taśm z Actiona. Po prostu gdziekolwiek coś wpadnie mi w oko, to kupuję taką taśmę. One nie kosztują drogo, no czasami, czasami zdarzają się takie droższe i wtedy no nie zawsze, czasami uda mi się wyperswadować sobie samej taki zakup, jeśli, jeśli taśmy są zbyt drogie, ale czasami, czasami po prostu nie mogę się oprzeć.
Wybieram taką taśmę z pismem, to jest jedna z moich ulubionych i przyklejam ją w różnych miejscach. Ja ją porwałam, żeby to pismo nie było aż takie bardzo równe i od linijki do linijki. Też mamy tutaj pod spodem pismo, które jest ze słownika. Tak jak mówiłam, nie zamalowywałam go tak super dokładnie, tylko tak tyle o ile. Tutaj też jest właśnie taśma, też z takimi motywami roślinnymi. I pomyślałam sobie, że to też będzie pasowało do takiego klimatu troszkę zielnikowego. I tą taśmę też przykleję sobie gdzieś tutaj. Generalnie pojawia mi się tutaj kilka krojów pisma i taki efekt mi się podoba. Kolejne to jest taśma z takimi wierszami. Ja od niej już wcześniej urwałam kawałek, który mi gdzieś tam nie pasował do koncepcji. I teraz go sobie wrzucę gdzieś na przykład tutaj. Także pojawiają mi się, pojawiają mi się na tej stronie różne kroje pisma i ja będę chciała dalej iść jeszcze tym krokiem, tym, w tym kierunku, tym tokiem myśli i dołożę tutaj jeszcze stemple z, z pismem. Tak jak widzicie, te strony mi się marszczą. To jest kwestia tego, że mamy cienki papier, że używam tutaj sporo wody i mokrych mediów. Zupełnie się tym marszczeniem nie przejmuję. Tutaj poprzednie strony też są mocno pomarszczone. Kolejne jeszcze nie, ale też na pewno będą. Teraz w Actionie kupiłam sobie, jeszcze on do mnie jedzie, po prostu poprosiłam kogoś, żeby mi kupił taki art journal ze stronami przeznaczonymi do mediów wodnych, takimi do malowania akwarelami i tym podobne, o gramaturze trzysta gramów na metr kwadratowy. No i myślę, że tamte być może mniej się będą marszczyć, ale z kolei będzie problem, jeśli chodzi o przyklejanie do nich grubszych papierów, bo pewnie będzie kłopot troszkę z zamknięciem, także tam będę się musiała ograniczyć do, do cieńszych gramatur przyklejanych. Ale tak jak tutaj to robię, zarówno serwetki, jak i taśmy washi są bardzo cieniutkie, więc one tutaj tego typu rzeczy nie wpłyną na grubość i możliwość zamykania później art journala. Dlatego też jest to jeden z powodów, dla których tak lubię, tak lubię różnego rodzaju serwetki, bo one po prostu są cieniutkie i nie utrudniają później zamykania, zamykania stron art journala.
No i myślę, że jeżeli chodzi o pismo, to już wystarczy tego dobrego. Ten etap już zostawimy i zajmiemy się teraz malowaniem. Ale zanim przejdziemy do malowania, to jeszcze jedna ważna rzecz. Jak wiecie, ja bardzo lubię używać Clear Gesso, którym pokryję tutaj całą stronę i dzięki temu nie będzie, dla kolejnych warstw nie będzie różnicy, czy maluję po serwetce, w którą wilgoć łatwiej wsiąka, czy maluję po taśmie washi, która jest taka bardziej śliska i, i mniej wsiąkliwa. Wszystko to pokryję jednakową, jednakową, jednakowym medium, dzięki czemu kolejne warstwy będą miały bardziej jednolitą powierzchnię. Staram się przypiąć te spinacze tak, żeby zakrywały mi jak najmniej powierzchni, ale jednocześnie one pozwalają mi utrzymywać te strony otwarte. No, jeżeli tam rożek się nie domaluje, to nic się nie stanie. Tak jak zwykle używam Gesso Clear z thirteen Arts. To jest jak na razie jedyne, którego używałam i nie szukam innego, ponieważ uważam, że jest no super. Taśmy washi niektóre, zwłaszcza te starsze, które już mam od jakiegoś czasu, lubią się odklejać gdzieś tutaj jakiś róg odejdzie czy coś. Pokrycie tego Clear Gesso też rozwiązuje ten problem, bo działa ono też jak warstwa kleju i jeśli pokryję nią strony, to już nic mi się nie będzie odklejać, nic mi nie będzie odstawać, więc rozwiązuję kilka problemów i tak jak mówiłam wielokrotnie, jest to to medium, którego używam najczęściej, ono mi najbardziej schodzi, no może w porównaniu, może porównywalnie jeszcze białe gesso, którym gruntuję strony na początku. I o tutaj zobaczcie, tutaj odstaje odrobinę rożek, ale ja go posmaruję od spodu i po wierzchu tym i, i problem zupełnie zniknie. No i teraz odkładam żurnal do wyschnięcia, żeby warstwa Clear Gesso zaschła dobrze i za chwilę zobaczycie, co dalej. Gesso schnie bardzo szybko, więc już po chwili można malować kolejną warstwę. Jak widać, wszystko ładnie przylega, żadne rogi się nie odchylają. I teraz kolejna warstwa to będzie kolor zielony, którym chcę tutaj pociągnąć wzdłuż brzegów, tak mniej więcej, bo to są kredki Inktense, ja za chwilkę będę je rozmazywać wodą.
E, więc tak mi się pomyślało, że e, to ma naśladować takie mm, pobrudzone zielonym sokiem, zielonym sokiem brzegi książki, może jakiegoś zielnika, e, zwłaszcza tutaj, gdzie nie ma żadnych, żadnych fragmentów tekstu. To jest taki niezbyt ciemny zielony kolor. W przypadku kredek Inktense to, co jest na końcu, tutaj ten kolor jest bardzo luźno związany z tym, jaki faktycznie kolor ma kredka. Dla, dlatego i też to, jaki ona ma kolor na sucho, nie do końca zgadza się z tym, jaki ona ma kolor na mokro. Dlatego też ja zrobiłam sobie ich, polecam Wam, jeśli macie te kredki lub zastanawiacie się nad ich zakupem, polecam Wam zrobienie wzornika kolorów, tak żeby móc sobie sprawdzić, jaki kolor ma dana kredka już po, po rozpuszczeniu za pomocą wody. Wtedy taki kolor, taki kolor na wzorniku porównuję z kolorem tutaj elementów zielonych, żeby to był podobny odcień, żeby się nie gryzły. I dzięki temu wiem, jaki kolor wyjdzie, bo gdybym miała próbować te kolory gdzieś za każdym razem, kiedy zastanawiam się nad ich użyciem, no to byłaby spora robota i troszkę bez sensu robić to za, za każdym razem od nowa. Także polecam siąść sobie, roz, rozrysować tabelkę, rozpisać nazwy i numery kredek i te nazwy i numery sobie obok namalować kolory, jakie, jakie im odpowiadają. No tutaj rozmazuję, żeby nie było widać kresek i głównie o to mi chodzi, żeby to było jednolite plamy, a nie kreski, takie jak po rysowaniu kredkami. Natomiast y, nie zależy mi, wręcz przeciwnie, na tym, żeby to był jakiś jednolity kolor. Chcę mieć plamy jaśniejszego i ciemniejszego. Tutaj gdzieniegdzie zostaną też białe plamy. Tutaj można nawet się zbliżyć aż do tego maku, nie zostawiając przerwy.
I to samo robię po drugiej stronie, też rozcieram zielone kreski, tak żeby nie było widać kresek. Tutaj przy brzegu może być troszkę więcej, tutaj dalej mniej. Kredki Inktense y, mają w środku tusz, który po wyschnięciu jest wodoodporny. Czyli to nie jest tak jak ze zwykłymi akwarelami, że kolejna warstwa y, rozpuszcza nam poprzednią. Dlatego ja tutaj pomaluję to na pierwszą warstwą jasnozieloną, a z następną warstwą wstrzymam się, aż ta pierwsza będzie już wyschnięta. A kiedy wyschła już pierwsza warstwa, to drugą gdzieniegdzie domalowuję takie niewielkie, niewielkie plamy, tylko jako taki dodatek innego koloru. I je również za chwilę rozmarzę. I teraz jest, zwróćcie uwagę na to, na co mówiłam. Jeżeli spojrzycie na końcówki tych dwóch kolorów, to no w życiu byście chyba nie pomyśleli, że ten to jest ten, który już jest pomalowany, a ten, że jest od niego ciemniejszy. Także bardzo mylące są te końcówki i jeżeli się skusicie na, na kredki Inktense, to taki wzornik to jest no, rzecz w zasadzie konieczna, żeby się, żeby się orientować, jak to wygląda. Ja miałam dużo szczęścia z moim zestawem kredek Inktense, bo udało mi się go kupić na Allegro jako używany, ale no, jest używany. Widać, jeżeli na przykład się porówna długości kilku kredek, no to widać, że niektóre były intensywniej używane i temperowane, a inne trochę mniej. Ale nie jest to jakaś taka bardzo duża różnica. I to jest też, tutaj możecie zobaczyć to, co mówiłam, że kolor po dodaniu wody jest zupełnie inny niż, niż przed dodaniem wody. Także to też musicie na to zwrócić uwagę, że nie wystarczy zrobić wzornika na sucho, trzeba go koniecznie zrobić na mokro. O, tutaj mało koloru, dużo wody, po prostu chcę, żeby to było takie nieregularne, nieregularne plamy.
Tu i ówdzie i wydaje mi się, że one dają taki interesujący efekt. Tutaj może, może troszkę więcej koloru w tym miejscu dodam. Można je używać na sucho, na mokro. One za każdym razem dają troszkę inny efekt. No ja zwykle używam je właśnie tak, że, że maluję na sucho i rozcieram wodą. Ale to nie jest jedyny możliwy sposób. Na sieci jest mnóstwo tutoriali, też mnóstwo tutoriali, jak nimi rysować, jak używać ich jako takich kredek artystycznych, ale na to się nie porywam, bo no, nie mam zupełnie zdolności do rysowania. Dlatego nawet nie próbuję, nawet nie próbuję niczego takiego robić. E, tutaj sobie podsunę pod okładkę, żeby nie ściekało. Także e, walka z grawitacją. Tutaj pewnie troszkę Was oślepia to światło, które zainstalowałam. Ono się tu mocno odbija. Ale myślę, że, że widzicie, jak ona wygląda po dodaniu koloru. O, chciałam taki efekt, jakby gdzieniegdzie, nie wiem, pobrudziło się z jakimś sokiem z liści czy czymś takim. No i myślę, że ten kolor dosyć dobrze pasuje do tych tutaj łodyg makowych. Jeszcze sobie przygotowałam na wszelki wypadek kolor czerwony, który tak w miarę odpowiada tym makom. Tutaj też jest taka plamka w podobnym kolorze, ale nie wiem, czy, czy zdecyduję się na jakieś, na jakieś ślady. Może odrobinę wezmę koloru na pędzel. I gdzieś tutaj jakieś takie drobne, drobne klapnięcie, ale nie wiem, czy, czy ten efekt mi się aż, aż tak bardzo podoba, żeby go zostawiać. O, niech sobie zostanie. I podobnie z kolorem chabrów też tu mam kredkę, z kolorem, który mi się najbardziej z tym, z tymi chabrami kojarzył z całego wzornika. I tu też go rozmarzę, ale też raczej takie lekkie nawiązanie do tego koloru niż, niż jakieś na poważnie kolorowanie w tym, W tym kolorze tutaj rozwadniam go dużą ilością wody. O, coś takiego. No i to efekt z kolorowaniem kredkami. Myślę, że to już zostawię w ten sposób. Wyschnę go i pomyślimy sobie wtedy, co dalej jest z tym zrobić. Ostatnia rzecz, jaką chciałabym tutaj dołożyć, to stemple. Tutaj zostało nam jeszcze troszkę wolnego miejsca i myślałam, żeby w tych wolnych miejscach dorzucić stemple też z pismem. Tutaj mamy w tej chwili wiele krojów pisma i pomyślałam sobie, że nie zaszkodzi dorzucić jeszcze właśnie takie stemplowane. Mam cztery stemple z różnymi krojami pisma i pomyślałam sobie, że być może ten wyglądałby ciekawie. Ja mówiłam wiele razy, że uwielbiam tusze Tima Holtza i one są dla mnie najfajniejsze. Natomiast do prac mixed mediowych raczej używam tuszów samo, z tuszów wodoodpornych, takich jak StazOn. I dlatego, że tusze Tima Holtza nie lubią się z mediami wodnymi. Jeżeli na przykład coś odbije tuszem Distress i później chciałabym tam użyć na przykład gesso czy coś w tym stylu, to niestety, ale odbite wzory zmyją się. Jeżeli są świeże, to kompletnie się zmyją, jeżeli są już troszkę zaschnięte, to zmyją się częściowo. Ten efekt tuszu zostanie po prostu zniszczony, ponieważ gesso zmyje tusz całkowicie lub częściowo. Dlatego też do mixed mediów używam tuszów wodoodpornych, przede wszystkim StazOn w różnych kolorach. Myślę, że tutaj właściwie to już wszystko, co chciałam dodać do tej pary, do tej pracy. Efekt wydaje mi się interesujący, ciekawy i, i to jest mniej więcej to, co chciałam uzyskać. I na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia. Cześć!